Któż z nas, smakoszy, nie lubi surowego łososia? Wszak u nas to najpopularniejsza ryba do sushi. Dziś jednak zrobię go na pół surowo i obsmażę w kruszonych migdałach. Zaczynam od przyprawienia rybki. Ładny, oczyszczony kawałek fileta z łososia bez skóry posypuję najpierw solą, a potem świeżo zmielonym pieprzem. Skrapiam z sokiem z limonki, a później oliwą z oliwek. Porządnie nacieram i odstawiam na jakieś 15-20 minut. W tym czasie w moździerzu kruszę na drobno płatki migdałów. Przekładam je na talerz i porządnie w nich panieruję moją rybę. Po czym układam na mocno rozgrzanej patelni z oliwą z oliwek. Smażę rybę dosłownie niecałą minutę, po czym przekładam ją na bok. Tu smażę pół minutki. I jeszcze raz obracam, na tej stronie niecałą minutę i na czwartej stronie jeszcze pół minutki. Natychmiast ściągam. Przekładam na deskę i daję odpocząć mojemu łososiowi mniej więcej 2 minuty, po czym kroję na dosyć grube plastry. Ryba jest obsmażona z zewnątrz, ale w środku pozostaje surowa i oczywiście soczysta. Do krojenia proponuję użyć bardzo ostrego noża. Takie pokrojone plasterki układam na talerzu i podaję na przykład z gotowanym brokułem albo jakąś sałatką. Chrupiące migdały i delikatny półsurowy łosoś to naprawdę jest przepyszne. Często będzie gościć na moich kolacjach, a na waszych przekonacie się sami, koniecznie robiąc tą potrawę w domu.